No i jak tutaj ładnie ziomeczek pokazuje, próbuję przyczepić sobie klocka jeden na jeden, małego plejcika. No i pęknięcie przy samym budowaniu. I on tak będzie próbował do ukichanej śmierci. Pęknięcie, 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 pęknięcie. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vlogowym na temat klocków. I powiem wam szczerze, że tak sobie ostatnio zastanawiałem się, że a może by tak pokazać innym, jak realnie wygląda sytuacja na świecie, jeżeli chodzi o LEGO i co ludzie realnie o LEGO sądzą. Jednak kochani, ja się naprawdę nie będę tutaj skupiał na opłacanych recenzentach, którzy dostają zestawy za darmo. Tak samo zresztą jak klawiatur, Kuba Klawiter, jeden z dziennikarzy technologicznych, ostatnio powiedział, jak po prostu Apple manipuluje recenzjami. Jeżeli mówisz pozytywnie, to dostajesz zestawy, dostajesz zestawy szybciej, oczywiście za friko. Jeżeli mówisz źle, no to już sytuacja się odwraca. No i niestety powiem wam szczerze, że mam troszeczkę takie wrażenie, że tak samo jest z LEGO. Powiem wam, że naprawdę nie spodziewałem się, że mocerzy, którzy budują naprawdę imponujące konstrukcje, mają w ogóle problemy. I nawet ja tutaj już nie mówię o dużych konstrukcjach, ja tutaj mówię o małych konstrukcjach, o ludziach, którzy lubią modulary. No sorry, ale to, że sobie zbudujesz zestaw z pudełka, fajnie, ale co jeżeli byś chciał zrobić coś swojego? Tutaj zaczyna się problem z pękającymi klockami, z nietrzymaniem wymiarów, które tak LEGO zarąbiście jedwabiście broni. No przecież LEGO to jest najlepsza firma z najlepszą wymiarowością i te klocki pasują do siebie zawsze. No tymczasem LEGO, nie? Dobra, ale zobaczcie kochani, jakie realnie są problemy aktualne z LEGO. Filmik sprzed, sied- sprzed siedmiu lat, czyli Reddish Brown pewnie, tak? No i jak tutaj ładnie ziomeczek pokazuje, próbuję przyczepić sobie klocka jeden na jeden, małego plejcika. No i pęknięcie przy samym budowaniu. No przecież jakość LEGO jest najlepsza i zawsze była najlepsza. Tymczasem siedem lat temu już są takie problemy. Ogólnie jeżeli chodzi o problemy z pękającymi klockami, do nich jeszcze przejdziemy. Tylko jednak nie wiem, czy w tym filmie, którego mam przykład, sam powiedział, że to jest worek, yy, który tam nazywa jakoś tam, nie wiem, cmentarz klocków, nie? Czyli po prostu wszystkie popękane, wszystkie popsute i tak dalej klocki. Więc jednym słowem yy, narzekają na problem z pękającymi klockami. I zobaczcie, koleś nie próbował przyczepić jednego plejta, nie? Znaczy, no jednego studzika jakiegoś tam małego takiego zaklejacza jeden na jeden. Nie, nie, nie. On próbował kilka i on tak będzie próbował do ukichanej śmierci. Pęknięcie, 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 pęknięcie. Więc summa summarum tak wygląda mniej więcej <laughs> budowanie i jakość LEGO. Tak wyglądała siedem lat temu. Teraz jest gorzej. <laughs> Teraz jest autentycznie gorzej. Kolejna kwestia. O, dobra, mam ciebie, ziomeczku. Na co narzeka Building Together? No, oczywiście narzeka na problemy z kolorystyką między instrukcją a klockami. To samo, co było domeną raczej Chińczyków, tak? Czyli marek alternatywnych, tych, tych, tych tańszych, takich wiecie, najtańszych na świecie i tak dalej. W ogóle tych podróbek najgorszych, że oni nie trzymają się kolorystyki instrukcji a klocek. Tutaj mamy ten sam przykład akurat w marce premium o niesamowitej... Aha, jasne. Kolejny problem, jaki Building Together akurat zgłasza ziomeczek, czyli idealna kolorystyka klocków.
Ech, współczuję ci zakupu tego Star Treka i wszystkim, jeżeli kupiliście Star Treka, no bo będziecie mieli po prostu ładny patchwork. No, więc jednym słowem nie tylko kolor szary, ale i też problemy z kolorystyką zieloną, dodatkowo oczywiście brak spójności oraz no, tolerancja, która po prostu już nie, nie istnieje u LEGO. Znaczy no istnieje, fajnie, że te klocki się składają, ale za chwileczkę zobaczycie, że jak przejdziemy do innego filmu, to ziomek pokazuje, jak realnie wygląda tolerancja LEGO i jak bardzo przy dużych konstrukcjach klocki się nie, nie zgadzają na tej samej odległości, bo to jest po prostu według mnie fenomenalne, fenomenalnie pokazane. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Building Together, zwrócił uwagę jeszcze na jedną rzecz w innym filmiku, który sobie tam oglądałem wczoraj, przedwczoraj, po, po, po wczoraj, czyli między innymi na techniki. I teraz zapewne technikowcy, pewnie Wojwach też to mówił u siebie na kanale, aczkolwiek no wybaczcie, ja nie oglądam za bardzo Wojwacha, mało mam czasu na YouTube'a w ogóle w sumie, jednak ziomeczek ten jasno mówi o tym, że LEGO jest po prostu leniwe, jeżeli chodzi o techniki. I tutaj możecie wyrazić swoją opinię, czy się z tym zgadzacie, czy też nie, aczkolwiek dosyć wyraźnym jest dostrzeganie pewnego rodzaju analogii między zestawami. Te wszystkie samochody, które ostatnio wypuszczają, już nie mówię o tych pullbackach, tylko mówię o tych technikowych samochodach, które mają jakiś tam silniczek wykonany z aksli i tych zatyczek, kurde, małych pojedynczych na aksl i jeżeli tam się koła skręcają, to też jest jeszcze dobrze, aczkolwiek summa summarum to jest kopiuj wklej, nie? Tylko w jednej obudowie. Wiecie, to jest coś na zasadzie jakby, nie wiem, B M W, czy Audi, czy Mercedes, czy Skoda wzięli po prostu ten sam silnik, tą samą płytę podłogową i po prostu tylko non-stop zmieniali karoserię. Słuchajcie, no to jest troszeczkę lipa, tak? Tym bardziej, że od zawsze, zawsze, powtarzam, zawsze od zestawów technik wymagaliśmy pewnego rodzaju oryginalnych rozwiązań, uwaga, technicznych, które powiedzą nam coś więcej niż o, <laughs> koło się kręci i może skręcać kierownicą i, i jeszcze silnik się kręci. Słuchajcie, jeżeli chodzi o jakość tych silników, ja też tutaj mogę jasno powiedzieć, że po prostu jest downsize. Nawet nie tyle downsize, co downgrade. Downsize niestety jest w normalnych silnikach. Gdzie są trzylitrowe jednostki, które robią brum w prawdziwych samochodach? Nie ma.
Otwórz drzwi i maskę, aby podziwiać wnętrze. <laughs> Arcydzieło, cóż za detal. O.
Słuchajcie, tak jak kiedyś dawali te fajne takie e, bloki silnika, te poszczególne tłoki, cylindry, to było fajne. A teraz mamy aksle. No gdzie tu oryginalność? Ja pierdzielę. Nie wiem, jak jeszcze pamiętam, kiedyś dodawali te do tych zestawów, aha, wiem gdzie, w tych zestawach za tysiąc sześćset, tysiąc osiemset, dwa tysiące pięćset, osiemset, dziewięćset złotych. Mhm. Sorry, jeżeli chcecie dobrej konstrukcji o niesamowitym silniku, płaćcie.
Nie no dobra, sorry, jeszcze w Peugeotie Le Mans chyba też było, tak? Tak. Ziomeczek tutaj akurat Building Together przyznaje jedno. Po pierwsze nuda i porównuje to do starszych zestawów, gdzie mieliśmy, akurat pokazywał tam na przykładzie holownika samochodowego, piętrowego, gdzie tam a sobie kręciliśmy i się, nie wiem, rampa opuszczała, a tutaj kręciliśmy, to kabina mogła się podnosić i tak dalej. Dzisiejsze techniki, szczerze, to... Aha, no to jest tak ciekawe jak nie wiem co. Jeżeli chodzi o najnowsze i najdroższe wypusty z techników, Wojwach Bricks, odsyłam do kanału ziomeczka, jasno powiedział, że najnowszy, najdroższy technik, najnowszy, najdroższy, nie mówię o tych libererach, nie mówię o tych różnych y, takich ogromnych, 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 tylko chodzi mi, a chyba tam była koparka od Volvo, sam uznał, że ten set jest po prostu bez sensu, nie?
Podsumowując, jest to zestaw horrendalnie drogi, nieprzemyślany, zupełnie niepotrzebny i moim zdaniem dla zasady nie powinno się go kupować.
Kolejna kwestia. E, tutaj akurat Brickitect pokazuje, jak Lego pięknie trzyma kolorystykę swoich złotych, chromowanych, plejtowanych kloco-, klocuszków. No czyli tak trzyma, że po prostu nie trzyma i wygląda to po prostu szpetnie. Yy, tutaj się za bardzo już tam nie dopierdzielam, no ale słuchajcie, no wytyfy, nie? Wytyfy, no to słuchajcie, ten Iron Man, którego ostatnio recenzowałem za stówę, miał o wiele lepszą jakość tych klocków. I serio polecam tego Ironmana. I to nie mówię, wiecie, jako tam sponsoring czy coś, no bo ja tam nigdy sponsoringu nie mam i nigdy nie pozwolę, żeby ktoś mi zapłacił za gadanie rzeczy, których nie powinienem mówić. Kolejny ziomeczek, Shine Time is me time. No i sto siedemdziesiąt dziewięć tylko plusów, wyświetleń zapewne malutko. Ziomek jasno opowiada, że nie mógł skończyć Gwiazdy Śmierci, no bo chyba o jednym worku mu zapomnieli dodać. Kurwa, do zestawu za cztery tysiące, nie? To jest kontrola jakości? Pff, weźcie, przestańcie. Weźcie, przestańcie. No i pokazuję wielkiego plejta, tutaj serka mi brakuje, tutaj czegoś, tutaj czegoś, tutaj czegoś. No i teraz nie wiem, szuka, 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 nie ma, fajnie. O, i to jest film, który idealnie pokazuje jakość dzisiejszą Lego. Jedną ściankę ziomek zbudował z klocków sześć na sześć, pół sześć na sześć, sześć na jeden, a z drugich z dwa na dwa. I zobaczcie, żeby nie było, że ja tutaj coś będę, wiecie, mistyfikował. Patrzcie, patrzcie uważnie. Zaczynamy od początku. Trz, leci, leci, leci. Widzicie już powolny rozjazd wymiarów? Mhm. Leci, leci, leci. Tutaj to już w ogóle study się porozjeżdżały. No i mówi, że spoko w sumie, nie? No nie ma problemu. Znaczy, no jest problem, ale nie ma problemu. Zawsze to można połączyć. Wystarczy tylko <laughs> dodać klocka dwa jeden, kurde, z jedyn-, pojedynczą dziurką małego okrągłego studa i dwójką to zaczepić. No słuchajcie, chyba nie o to chodzi, tak? Biorąc pod uwagę fakt, że ziom naprawdę robi niesamowite konstrukcje, niesamowite moce o ogromnym tak naprawdę, o ogromnych skalach, to ma problem, że na przykład mu się wymiary nie zgadzają przy ulicach i pozostają po prostu wielkie gapy. No sorry, jakość premium za tą cenę, no to ja mówię ewidentne e, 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 e.
Kolejna kwestia, no to oczywiście znowu problemy z pękającymi klocuszkami. I teraz możecie powiedzieć, no ale przecież to jest domena tylko tych Reddish Brownów i tak dalej. Otóż kurde nie. Bo ziomek ładnie pokazuje, że wystarczy wczepić cokolwiek, pyk, żeby klocek pękł. Więc jeżeli macie swojego X-Winga, uważajcie na niego. Jeżeli macie yy, Slave'a jedynkę, sprawdźcie swoje klocuchy. Ech. O i patrzcie, nawet te kratki wentylacyjne pękają. Ha! Czyżby, kurde, ekologia tutaj nie służyła? Ja w ogóle powiem wam szczerze, że troszeczkę nie rozumiem tematu związanego z ekologią i z wykorzystywaniem ym, tych klocków y, źle odlanych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej do produkcji nowych klocków, bo z jednej strony, okej, to jest pewnego rodzaju ruch na plus, tak? Tylko jednak z drugiej strony, pod tym ruchem na plus, proekologia i tak dalej, mamy jednak troszeczkę bardziej taki rozsądny background, że to są bądź co bądź oszczędności w kosztach materiałowych. Kolejna kwestia to jest taka, i ja się trochę zastanawiam, możecie mnie wyprowadzić z błędu, ewentualnie możecie mnie nie wyprowadzać z błędu, że ja o wiele bardziej bym chyba położył nacisk, wiecie, na pozbycie się tych worków plastikowych, które były notorycznie. Wiem, że wchodzą te papierowe, ale z tymi papierowymi o to dobrze wiecie jak jest. Ja bym chyba autentycznie wolał zminimalizować produkcję tych worków z zachowaniem dobrej jakości klocków, bo zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, bo przecież klocków plastikowych nie wyrzucamy, one są z nami na lata, tak? My nie, my nie kupujemy tych klocków plastikowych i to w myśl zasady nie jest odpad. To jest tak samo jakby nagle, nie wiem, firma produkująca, pff, nie wiem, kurczę, poduszki, swetry czy inne ustrojstwa uznali, że a w sumie to będziemy robić teraz wszystkie swetry z recyklingu, bo one tak czy inaczej kiedyś się wyrzucą. Tylko właśnie z Lego jest ten problem, że Lego raczej nie wyrzucamy i według mnie to bo, powinno być traktowane jako produkt długoterminowy, a nie po prostu, wiecie, gówno z recyklingu, nie? No, takie jest troszeczkę moje zdanie. Laseczka, Hold On Film, też dosyć pozytywna, wszystko oczywiście anglojęzyczne kanały, ewentualnie zagraniczniaki i tak dalej. Laska podaje dosyć ciekawe, dosyć ciekawe problemy, czyli przede wszystkim błędy z instrukcji, no przyczep trzy, trzy studowca na cztery study. Później, hmm, chyba zapomnieliśmy o klocku, ale to są takie tam, wiecie, mistake'i, które mogą się każdemu zdarzyć, nawet i marce premium, no raczej nie powinny. Ale mamy sytuację z brakującymi klocuszkami, czyli to, o czym mówiłem. Najlepszy, najlepszy motyw, błędy w napisach i zobaczcie, o ile błędy w oznaczeniu to jedno, bla, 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 tak popatrzcie tutaj. Cart Connors, nie? Doktor Cart Connors.
No nie, nie ma takiej osoby. Bo takiej osoby nie ma. Jest doktor Curt Connors przez C, a nie przez K. Albo słuchajcie, kolejny motyw, nie? U C S-owa y, kanonierka z Lego. Chciałem strasznie ją kupić, ale no miałem takie, jedna figurka tylko i tak dalej, miałem trochę takie mech, nie? Ale na całe szczęście Chińczyki też produkują. I zobaczcie, zestaw ze Star Warsów, napis Republic Gunship, a logo kurde imperialne. No chyba się zdziebko coś im popierdaczyło, nie? Kolejna sprawa to oczywiście regres figurek. Stara figurka versus nowa figurka. Szkoda, że nie ma już leg printów, nie? Kolejne przykłady figurek. Zobaczcie na figurkę Molly starą versus nową. Gdzie są, gdzie są leg printy, arm printy? Jeżeli chodzi akurat o McGonagall, to ja tam się za bardzo nie czepiał. Ona też się zresztą nie czepia. Jeżeli chodzi o kapotki, też się czepia, jeżeli chodzi akurat o figurki, że nie dodają już tych materiałowych takich, wiecie, kiecek klonów, jeżeli chodzi o Star Wars w Battle Packach, czy w ogóle w zestawach, tylko po prostu wszystko drukują na potęgę. Jest to słabe i to bardzo słabe według mnie. Kolejna kwestia to oczywiście kwestia lenistwa. Jeżeli chodzi akurat o C trzy P O z Death Stara, no to szkoda, że nie dali tam C trzy P O, wiecie, z dwoma różnymi nóżkami, nie? No ale cóż.
I wiecie, to nie jest tak, że oni nie mieli tej figurki, bo oni mieli. Oni wypuścili nawet taką figurkę bezpośrednio z zestawem C trzy P O. I teraz patrzcie, żeby nie było, żeby nie było, tu, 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 jest figurka z podwójnym moldem dla nóżki jednej. Można? Można, można, można. Dlaczego tego nie zrobili? A otóż dlatego, że ta figurka, którą wsadzili do Gwiazdy Śmierci, oscyluje w okolicy ceny badziewia, a ta figurka z podwójnym moldem niestety już się plasuje na troszeczkę wyższych cenach, więc jak to tak mogli dodać do, wiecie, premium zestawu za cztery tysiące złotych tak dobrą figurkę? Nie, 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 nie.
Zapewne pamiętacie odcinek, jak pokazywałem, że Lego zrezygnowało z zdjęć na rzecz renderów, które po prostu są skopane i pokazują nierealistyczne jakości produktu. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam oczywiście do filmiku. Odcinek jest tu albo tu, nigdy nie pamiętam, z której strony ja to nagrywam. Jednak Laska tutaj pokazuje akurat przykład Battle Packa, to jest pięćset, pięćset pierwsza, tak, pięćset, pięćset pierwsza? pięćset pierwsza chyba. Co wam nie pasuje w tej figurce? Ja tu nawet przybliżę. No, antenę wsadzili nie tam, gdzie trzeba, nie? <laughs> Jakość premium. Yy, kolejna kwestia, no to troszeczkę no, na te rendery też narzeka dziewczyna, na wizualizację tego, że przedstawia nierealistyczną wizję. Kiedyś Lego cechowało jakość, zdjęcia i tak dalej, a teraz po prostu Lego oznacza produkt, wiecie, do, koło ziemniaków, który leży, nie? Kolejny ziomeczek, czyli Depressed Ginger, pokazuje akurat regres jakości zestawów, które były wypuszczane kiedyś na rzecz tych, które wypuszczane są w chwili obecnej. I już tutaj nie mówimy o bezpośrednio samej cenie, która jest coraz wyższa, dając no, mniej, ale mówimy bezpośrednio o wielkości i o zabawości. Ja wam powiem, zatrzymaj się na chwileczkę rudzielec, powiem wam, że ja się zastanawiam, czy Lego nie wpadło w pewnego rodzaju Pętlę niezrozumienia samego siebie. Możecie tutaj akurat napisać w komentarzu, czy się z tym zgadzacie, czy nie, ale ja nie widzę bezpośrednio w zestawach, które aktualnie wychodzą, konsekwencji, bo mamy trzysta skal, zestawy klocków Lego, które no są bądź bądź zabawką, nie są zestawami dyspo-, nie są zestawami bawialnymi dla dzieciaka. One nie są ciekawe po prostu. Ostatnia seria, akurat widziałem liki ostatnie, no to e, bardzo fajne sety wyszły z Dreamsów, no aczkolwiek, no wiecie, Dreamsy dla nas staruchów, no to tak fajnie, że są ciekawe i tak dalej, aczkolwiek no nie jesteśmy bezpośrednio targetem. E, tak, słuchajcie, no zestawy dla dzieci kosztu-, kosztujące osiemset złotych, zestawy dla dorosłych kosztujące czasami po dwa, trzy, dwa, cztery tysiące. E, I wiecie, ja nie widzę, wiecie, no zestaw za cztery tysiące, który nie ma, niby ma być wystawką, już się uczepię tej Gwiazdy Śmierci, nie? Set za cztery kafle, który ma być wystawką, ale ma być troszeczkę takim domkiem dla lalek, żeby dzieciak mógł się pobawić, ale z drugiej strony to jest straszny zbieracz kurzu, czyli no dla dorosłych to chyba nie jest, skoro to jest domek dla lalek, no... Ja widzę na przykład, wiecie, zestawy displayowe, które są dużo tańsze i dużo fajniejsze i rzeczywiście są dla dorosłych. Czyli tutaj mówię na przykład o statkach Strażników Galaktyki, tylko nie o wszystkich, spokojnie, mówię tylko o Milano i o tym pomarańczowym stateczku, bo one są genialne, mają zarąbisty stosunek cena-jakość i są po prostu fajne. Tak samo mogę powiedzieć o fajnych zestawach dyspozycyjnych, na przykład Barka Jabby, U C S, no troszeczkę kapę się dla mnie osobiście, no ale doceniam, tak? Śmiało można tutaj akurat tego Fire Spraya z Fire Spraya Jango Fetta powiedzieć, że to jest bardzo fajny zestaw dyspozycyjny, tak samo jak Slave One później, znaczy wcześniej, Boba Fetta, wiecie, ja pierdzielę i usłyszałem teraz głos mojej dziewczyny, nie? Oglądałem z nią Mandalorianina. Dla niej to nie jest Boba Fett, tylko Boba Fetta, Boba Fetta, Boba Fetta. Tak, patrzy teraz na ciebie malutka i znowu dostajesz ode mnie klapsa. <laughs> Bo wiem, że ogląda. I wiecie, są zestawy dyspozycyjne, które są fajne, ale z drugiej strony mamy zestawy dla dzieci, które nigdy by nie uzbierały takiej hajsu i mamy jakieś tam displayowe takie, no nie wiadomo, nie wiadomo, czy Lego się już w końcu trzyma jakiejś skali, czy nie trzyma się skali. Wypuścili tego Enterprise'a. Ja jako wielki fan Star Treka po prostu go odpuściłem, bo nie chciałem patchworka za dwa kafle, nie? Tak jak Lego ostatnio pokazało, ciul, macie tutaj zdjęcie, najnowszą produkcję, którą wypuszczą, A T A T yy, z dioramki malutkiej z Hoth, z oblężenia Hoth, który naprawdę wygląda spoko, jest mały. To pytanie, to my rzeczywiście potrzebujemy, wiecie, czterdziestu różnych skal? A nie wiem już sam. A później jeszcze powpuszczają roboty, nie wiem, samoloty i inne pierdoły, które... I jeszcze wersje alternatywne. A szkoda gadać. Więc po prostu dajcie mi znać, czy też dostrzegacie sens po prostu w tych wszystkich wypustach, które Lego aktualnie robi. Bo ja trochę nie rozumiem, wiecie, jak zestaw dla dzieciaka może kosztować sześć stów, jak zestaw dla dorosłego może być wiecie, wyglądać jak domek dla lalek, ewentualnie no po prostu być żałośnie wyglądającym zestawem za taką kupę pieniędzy i po prostu, wiecie, no to, że dodajemy tam plus osiemnaście nie czyni, że coś jest po prostu dla dorosłych, tak? Wybierajmy, wybierajmy to, co nam się realnie podoba, a że ten rok to po prostu, no wiecie, grubą krechą, a następny rok no to jeszcze smart klocki, no to aaa, dobrze, że są Chińczyki. <laughs> Więc wracając do Depressed Guy'a, po prostu narzeka na to, że jakość aktualnych zestawów LEGO to jest po prostu jakiś wstyd, jeżeli chodzi o wielkość. I mówię tutaj o te zestawy City, bo też wiem, drodzy składacze Sitowi, Sitowi, jesteście Sitami, że też narzekacie po prostu na jakość LEGO aktualną. W ogóle ja totalnie nie kumam tego motywu, wiecie, dlaczego oni zrezygnowali z tych takich dużych plate'ów z drogami, które były genialne według mnie, na rzecz, wiecie, dróg budowanych. No. Kolejny ziomeczek mówi oczywiście najgorszy rok w historii. Odgrzewanie starych kotletów. To trochę tak, no statek Ahsoki jest troszeczkę odgrzanym kotletem, ale akurat nie udało mi się zdobyć tego zestawu, wiecie, z Anakinem starym, i więc sobie go kupiłem. No ale mamy Ark sto siedemdziesiąt, no jeden z moich ulubionych akurat statków z Gwiezdnych Wojen, tak? I zobaczcie, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę e, inflację, która jest, bo ziomeczek też to zrobił, nie? To zobaczcie, że aktualnie najnowszy zestaw, mimo tego, iż ma no całkiem spoko figurki, tak cenowo nie plasuje się jakoś e, wybitnie, biorąc pod uwagę, że po prostu jest mały, nie? Mały i nie, nie robiący wrażenia wow. Bo chyba na tym nam najbardziej, wiecie, zależy, nie? Na tym takim wrażeniu wow. Kolejna kwestia, no oczywiście o tych wszystkich zestawach ze Star Warsów mówi, że łe, kupa, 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 kupa. Yy, jakość Lego to aktualnie wygląda tak. Nie? No ale też wam pokazywałem już ten przykład z Turbotankiem, więc po prostu no, ja już to pominę całkowicie. Wieczne nadruki, błędy, kurde, w logice, yy, różnice wielkościowe, biorąc pod uwagę yy, cenę, no słuchajcie, serio? My się zgadzamy na coraz, coraz to bardziej pomniejszane zestawy? No zgadzamy się, nie? No bo po prostu jesteśmy już przyzwyczajeni do tej papki, no i przecież Lego jest najlepsze. Ła, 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 ła. Kolejna kwestia, a to sobie popatrzmy razem. Pękające minifigurki. Tutaj mamy chyba pięćset jeden. O Jezu, ale ziomeczek masz klonów. Ty, ty, ty. To jest Sabine Wren? Nie wiem, wyglądała podobnie. Nawet nie chcę sprawdzać swojej Sabine Wren. O, pękające ręczki. Tak mi akurat w Reksie popękały łapki. Eee... Tor, pękające torsy, oto akurat Aragorn z Rivendell ma z tym problem. Pękające w całości nóżki. No miło, miło, miło. Więc ci, którzy kupują zestawy dla figurek, no to poczekajcie chwilę. Właśnie, kolejna kwestia, nie? Kupujecie zestawy dla figurek, nie? Bo myślicie, że wydacie więcej, to będziecie mieli legendarną figurkę, nie? <laughs> Pozdrawiam serdecznie wenatorowców. <laughs> I pamiętacie zapewne jeszcze statek Cada Bane'a, nie? No, no to Cad Bane wychodzi znowu. <laughs> W malutkim zestawiku z jednym śmigaczem. <laughs> <laughs> Aż kurde sobie poczekajcie. Cad Bane Lego minifigurę. Ile ta figurka kosztowała? Dawaj to, mordo, dawaj. Tak, dwieście złotych. No to cena minifigurki pójdzie znowu na łeb na szyję. No i ostatni tutaj ziomeczek, który akurat prezentuje, no tak, oczywiście. Fajnie, że zrobiliśmy sobie Land Rovera. Ogólnie ten Land Rover jest dosyć fajnie tam, inaczej, on fajnie wygląda, powiem wam szczerze. I tutaj to przyczep, ta przyczepka no też jest, no bo bądź, bądź trzeba o takich rzeczach mówić, no ale tak, ziomek tutaj jasno mówi, no halo, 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 dlaczego klocki wielkie na drzwiach są w jaśniejszym kolorze? I to nie jest poszczególny akurat wyczyn tutaj Lego, to po prostu było nagminne. Tak samo jak gówniane nadruki przy McLarenie kierowcy Senna. Więc no, tego raczej nie powinno być. No ziomek sam lekko się zdenerwował pod tym względem. Kolejna kwestia, no to oczywiście jakieś tam niedoróbki odnośnie Ferrari. No i kolejna kwestia to w jednej z wariacji budowy tutaj musimy sobie przyczepić taki klocuszek, nie? No i w sumie nie ma z tym nic, nie ma z tym nic strasznego. Jednak realnie w całej instrukcji przy podstawowym wariancie budowy nie po-, zobaczcie, że tutaj nie ma nic, nie pokazują, że to trzeba schować. Nie było ani żadnego jakiegoś zapasowego klocka i tak dalej. No trochę szkoda, nie? Że Lego zapomniało, że zrobiło dwie wersje zestawu. W ogóle to mnie też wkurza. Powiem wam szczerze, że mnie to naprawdę wkurza, że Lego kiedyś wypuszczając jeden zestaw technikowy pokazywali, wiecie, dwa, trzy czasami zestawy alternatywne, które możemy zbudować. Dzisiaj to przejęło, wiecie, no Lego, e, Lego, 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 Kreator trzy w jednym i szczerze, no Kreator trzy w jednym, Lego Dreams, tak, zestawy Lego Creator i Lego Dreams są chyba ostatnim, co trzyma realnie tą starą jakość Lego, jeżeli chodzi o ciekawość konstrukcji. No chociaż Kreatory, no to wiadomo, że są raczej proste, nie? Ale też no, ludzie rzucali się akurat na te, na te zamki Króla Lwa. Wiem, że tutaj widzowie na to polowaliście, moi znajomi też na to polowali, im się udało akurat kupić. Ale jak Lego wypuściło ten zestaw zamkowy Kreator trzy w jednym, chyba dwa tysiące dziewiętnasty czy dwa tysiące dwudziesty rok, nie pamiętam, wybaczcie, roku, to ludzie zauważyli, że kupując trzy tamte zamki, mogli złożyć coś jeszcze lepszego niż ten zamek Króla Lwa. I chyba większego nawet. To jest jakość. Jak widzieliście, to nie tylko ja narzekam. Cały świat się spiął. Żeby nie było, Lego Quality, no, Decline. Zobaczcie, ile realnie ludzie się wkurzają na jakość Lego. Żeby była pewna jasność, nie? To nie jest tak, że wiecie, że ja jestem chińskim agentem, który, nie wiem, wcina ryż i został tutaj wysłany na e, walenie Lego. Ja po prostu jestem zwykłym konsumentem. Jeżeli by tak samo Samsung dawał dupy, jeżeli chodzi o produkcję samochodów, tak samo i bym Samsunga po prostu jechał, nie? A że Lego po prostu zaczyna dostarczać produkty, które no nie, no to chyba trzeba o tym mówić, a nie łykać wszystko jak pelikany. Takie jest moje zdanie. A co wy o tym sądzicie? Zostawcie oczywiście jakieś tam swoje przemyślenie w komentarzu, tylko nie hejtujcie mnie za bardzo. Nic, tyle ode mnie. Trzymajcie się, życzę wam fajnych dni i wszystkiego najlepszego. I pamiętajcie, klocki powinny nas łączyć, a nie dzielić. Dzieli nas badziewna jakość i pękające klocki. <laughs> Do usłyszenia, siemanko, yo!